Witajcie, kochani. Jest czas na to, by zająć się swoim życiem. Ja wiem, że my wszyscy zajmujemy się swoją przestrzenią, troszczymy się o siebie, ale jest czas, by puścić to, co nie chce być, a po prostu cieszyć się tym, co jest. Czasami my jesteśmy w swoim takim działaniu, żeby tworzyć to życie w kontekście obecności innych, obecności pewnych rzeczy, pracy i tak dalej. I tak bardzo dbamy o to życie, by w tym życiu były pewne, no właśnie, rzeczy, osoby. Ale jest czas na to, by tak totalnie zająć się swoją przestrzenią i puścić, bo to, co ma być, to jest. A to, co nie chce być, po prostu znika, zmienia się. I to jest niesamowite, że w momencie, kiedy puścimy to wszystko, puszczając jakiekolwiek chęci, żeby coś było, a przyzwalamy sobie na siebie samych, to spotykamy się z taką właśnie perspektywą, odczuciem, no właśnie, co mogę zrobić dla siebie, by się wyrazić. I to nie chodzi o to, żeby zdobyć coś kolejnego, jakąś rzecz, coś sobie, jakieś osiągnięcie. Nie. Co mogę w tym swoim tu i teraz zrobić, by wyrażać to, co tańczy w moim sercu. I to nie jest zdobywanie, to nie jest docieranie, to nie jest osiąganie czegoś, bo to <laughs> kiedy w tym zatrzymaniu my po prostu jesteśmy pełnią i nie potrzebujemy niczego osiągać. Nie potrzebujemy niczego robić, by uszczęśliwić siebie, bo my sami w sobie jesteśmy szczęściem, miłością. Więc co mogę zrobić, by wyrażać ją? A wyraża się to, kim jesteśmy, w pasji, w radości. I to jest takie właśnie mega proste, że już odpuszczamy sobie układanie życia pośród ludzi, pośród różnych osiągnięć, rzeczy, a po prostu otwieramy się na to, że no tak, tym swoim jestem, uśmiecham się i wyrażam się w przepływie.
Jak mogę się zachować, co zrobić, co powiedzieć, gdzie spojrzeć, by po prostu w takiej radości siebie, w swoim istnieniu po prostu być. Takie to proste, takie niesamowite, ale to jest perspektywa tego, że każdy z nas jest właśnie taką boską istnością, która jest w swej esencji szczęściem, ciszą, pięknem. Nie potrzebujemy nic dodawać do siebie. <laughs> Jedynie co to możemy odpuszczać sobie te warstwy swoich ego obrazów siebie samych i po prostu przyzwalać sobie na bycie. Najlepszego. Hej.